I witam was w pierwszym odcinku na Ladderze w LoL'a. To jest tylko taki mały wstęp, żeby powiedzieć wam, że dziękuję wam za pozytywny feedback i za rozwój mojego kanału. Osiągnęliśmy już dosyć dużą sumę, jaką jest 10 tysięcy wyświetleń pod wszystkimi filmami ever, więc bardzo wam dziękuję za to. Tylko pamiętajcie, żeby jak wam się podobał ten film i chcecie więcej tych filmów, żeby lajkować, subskrybować, ponieważ 95% z was nie subskrybuje bądź lajkuje moich filmów. A także dziękuję za uwagę i zapraszam was do gierki. Nara!
To jest...
Znerfili jego itemy 3, nie?
Kurwa.
Tam z dopę, więc no generalnie dostał mocne baty.
No.
<clears throat> Nie, nie jestem zdania, że były niezasłużone.
No, w tym patchu chyba najbardziej to znerfili Fizza. Bo dostał nerfy na trzech itemach i na dwóch skillach.
No to zasłużone imo. I bardzo dobrze, kurwa. Akurat Fizza to dobrze, jebać Fizza.
No jebać Fizza, to prawda.
Taki.
Nie wiem, skąd ta nienawiść do Fizza nagle powstała? O co chodzi?
Nienawidzę tej postaci, kurwa, nienawidzę.
No, też nie
To
Już wolałem tą
wiem.
jest dla mnie Ripke?
metę, jak się nim grało pod tanka na topie. O, wtedy, albo te on-hity pod botka, Trinitkę.
No właśnie, ja bym sobie czymś takim zajebał.
O kurwa, to była meta. Bot, Trinitka, Fizz. To... Chodź, ale nie mam pingu.
Dobra, wyjdę ze streamka.
Mam 50 pingu.
Wideo. Pełny ekran, okno bez ramki. No i zajebiście. Nie no, ale UI w Docie jest o tyle lepsze od LoLa, że można ustawienia sobie, nie wiem, wszystko jest takie kurwa wygodne. Podczas szukania gierki można wejść sobie w takiego tool'a.
To jest akurat fajne. Akurat bardzo.
Naprawdę fajne. Ale no, w Docie ten system expa mi się w chuj nie podoba. Powinni coś z tym zrobić. W sensie, powinno być to bardziej jasne. Mi się wydaje.
Jaki system expa?
No, zmienione. W sensie...
Po prostu do naprawdę wysokiego poziomu po prostu nie ma pojęcia, jak to działa. No, taka niestety jest prawda.
A, pewnie u mnie jest jungler, co nie? No nie ta. Nie wiem, mój też jest gdzieś tu u mnie.
No ale poza systemem expa szczerze mi się po prostu przyjemniej gra w Dotę. Nie wiem, tak. Szkoda, szkoda, że po prostu nikt inny nie gra. W sensie nikt inny oprócz Toga. Czasem.
A se zajebę buty pierwsze, a co? A, bo ty kurwa jesteś tym Aatroxem na topie, okej, dobra.
No co?
Nie, bo myślałem, że grasz na midzie. No pingowałem temu Jonę, no pingowałem. Pingowałem, kurwa, że schodzi. Dobra. Ale oni mają downa tam wszyscy. Ja pierdolę. A, problemem też był w tamtej grze dżungler, bo nie zrobił grupsów, kurwa, i nas spuszowali w sekundę tego mida dlatego.
A, to nerfa nie dostało żadnego.
Ciekawostka, znerfili w sensie moby w dżungli, że mniej biją. Bo za mało dżunglerów było w stanie robić te grupsy.
No tak, no w sensie na przykład taki Shaco nie był fizycznie w stanie. Wystarczyłoby, żeby dali, że trapek nie jest one-shotowany.
Rozumiesz to, że przyszedł mi Nunu i zaraz zajebał mi dwa kurwa miniony i jeden z nich to czaczka.
Paczka.
Śmieć pierdolony.
No, znerfili tak. Damage tych grupsów.
Steel.
No, ogólnie Epic Monsterów znerfili damage. I dali, że ten twój pet bije więcej do Epic Monsterów, więc Drake'i też się też szybciej robi. To jest życie właśnie.
Dobra, ten damerę bez erki. On się prawie by wyjebał.
Dobra. Jungler jest na bocie.
No łocie.
Czyli mogę sobie puszować, bo midlane beka.
ADK.
Dobra. Ten wave'ik. Chyba jednego plate'a dam radę jeszcze. Mamy Void Grubsy.
No. Mówię między następne, więc też będę.
Dobra. Dobra, dwa razy więcej CS-ów mam.
Dobra, ten ich team teraz jest niepoliczalnie kurwa gorszy od poprzedniego.
To muszę przyznać, że też odczułam tą różnicę.
Serio, kurwa, to są takie głąby.
Tak grzdolcę tego top lanera. Pomimo tego, że on ma 1-0, a on 0-0-0.
O kurwa, jeszcze jedna rzecz, co mi się podoba w docie. Jest voice chat. Jezusku. Fakt, że większość jest naprawdę upośledzonych osób, ale no kurwa, to jest tak wygodne, tak powiedzieć, że I'm coming nawet.
Dobra, stary, dwa flesze na topie i R Tali.
Właśnie ja tylko patrzyłem na topa, żeby zerkować. Ja pierdolę, ale to są głąby, kurwa, nie mogę na to patrzeć.
Co tu się kurwa odjebało na topie?
Dobra, ten bez ghosta, frajer.
Ja pierdolę. Jak ja kocham Dotę. Tak mi się przyjemnie gra. A, kocham czarny.
Nie wiem, co się dzieje. Takie oro.
No kurwa, ta gra to jakiś pogrom.
Nie pod tym mam mówienie. Ja pierdolę, ustawienia mi się. No. Nie wiem, pod czym mam mówienie baza. A, pod G. G jak mówienie, bez kitu. Shut your mouth. Just play. We are winning.
Winning.
No kurwa, no zajebiście się tak mówi. Amerykański. Oj, koleżko. O. Jezus.
Oj kurwa, Nuner się chyba zbytnio rozpędził.
Ja pierdolę, ale jestem zajebisty w tą dotę. Uhuhu.
Ja pierdolę.
Nie no, w docie gry trwają tak długo. To jest jakby największy minus doty.
Inaczej, są dłuższe od Lola, ale nie trwają aż tak długo. Tak, nie wiem, jak ludzie mówią.
Ale że oni jeszcze nie poddali.
To akurat dziwi.
10 seconds to ulti.
Dobra.
Aż to jest ten przycisk. A. 10 seconds to ulti. Good job. Kurwa, znowu mówię V. A, Valorant jebany. Ustawienia z Valoranta.
Nawet Erki nie kliknął ziomek.
Crime War. Le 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 le. Nie no, oni mają taki JG gap też, ale... Mają, nie no, mają wszystko gap.
Kurwa, wszystko gap mają, no.
<laughs> No.
<laughs> Dosłownie.
Dobra, <laughs> ja tepuję tam sobie na topika. Jebane i kończymy giereczkę topem. Niech tu przyjdą wszyscy.
Trynda się pogniewał, poszedł na bota.
No nie dziwię się, jakiego pod towerem dymałem. Bez półtora itema, który miałem w bazie.
Ja. Ale jestem dobry. O, ale co?
Wkurwił się, wkurwił się. Niesamowite, co się odpierdala w tej grze.
Prawda? Niesamowite.
Po prostu face tankuje tego Trynda. <laughs>
<laughs> No ja stankuję talikę i wszystko.
Dosłownie. Więcej się healam niż on mi bije.
Dobra. <laughs> No. <laughs>
Nic nie mogą zabić, kurwa. <laughs>
No stary, na topie nawet nie zadali mi damage'a, co nie? A ja mam 2000 golda w bazie. Dobra, ten Jhin, nie wiem, przyszedł.
Kurwa, on leci tam do ciebie.
Ej, bo ja jeszcze tylko w Heralda kliknąłem zamiast go zabić. <laughs> I chciał mi Heraldem iść, jechać.
Kurwa. Zabili.
Dobra, perfect staty z tobą. <laughs>